Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my rozmawiamy dziś o tym, że Kaczyńskiemu się wszystko albo prawie wszystko się sypie. Zawiesił wczoraj Krzysztofa Jurgiela w prawach członka PiS. Pan Jurgiel to jest drugi obok Jana Krzysztofa Ardanowskiego przedstawiciel takiego mocnego, nie, który znaczy może nie tyle lobby rolniczego, co lobby posłów, którzy się zajmują rolnictwem. Krótko mówiąc, wygląda na to, że Jarosław Kaczyński zaczyna mieć z chłopami mocno pod górkę swoimi, no bo już wcześniej jest skonfliktowany z Janem Krzysztofem Ardanowskim, który już dwa lata temu publicznie domagał się wyjaśnień w sprawie robienia go Pegasusem. Teraz niby jest cisza, natomiast no tam żale bardzo mocne zostały. Dlaczego zawiesił Jurgiela? Dlatego, że Jurgiel promował Adama Andruszkiewicza, człowieka, ponieważ Jurgiel, europoseł, ma, idzie mu na siedemdziesiąty rok, siedemdziesiąty pierwszy nawet, i krótko mówiąc wycofuje się z takiej aktywnej polityki, nie wystartował do Parlamentu Europejskiego i dysponując naprawdę sporym kapitałem politycznym, zaczął promować ludzi na, wbrew Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo poparcie Jurgiela w taki właśnie sposób, w jaki on je uzewnętrznia, czyli że pojawia się na konferencjach prasowych, podnosi łapę, powoduje, że może po prostu Andruszkiewicz przeskoczyć kandydata, którego sobie wymarzył Jarosław Kaczyński. Do tego jeszcze dochodzą sytuacje takie, że mieliśmy przecież stratę w Podlaskim, po prostu zdradę, która doprowadziła do tego, że PiS nie rządzi w tym województwie. Tomku, to widać, że mu się to rozłazi. Ma kłopot w Małopolskim, jeszcze, jeszcze tam nie posprzątał tych struktur. Krótko mówiąc, ten dyktatorski sposób rządzenia partią przez Jarosława Kaczyńskiego pod, zostaje teraz poddany, krótko mówiąc, sprawdzeniu. No i ja nie widziałem, za parę godzin będziemy mieli konferencję prasową pana Jurgiela. Nie zauważyłem, żeby miał ochotę się pokajać z tego tytułu, że mm, wkurzył wodza.
Znaczy, to rzeczywiście ja byłem zdziwiony tym, że Kaczyński teraz w takiej sytuacji, w jakiej się znajduje, on robi to tak spektakularnie. Skoro robi tak to spektakularnie, znaczy, że no tam jest źle. On chce wywrzeć taki efekt mrożący, chce zastraszyć.
Był, na antenie T V N-u była rozmowa telefoniczna z panem Jurgielem i Jurgiel powiedział, że w ogóle nie wie, o co chodzi, nie dotarły do niego żadne oficjalne informacje, wszystkie informacje ma z mediów, no to wygląda co najmniej dziwnie, i że on oczywiście, jak tylko dotrą do niego informacje, zwoła konferencję prasową i się do nich odniesie. No to szanowni państwo, jeżeli pan Jurgiel chciałby tutaj z, z PiS-em i z Jarosławem Kaczyńskim wszystko załatwić bardzo spokojnie, łagodnie i, i nie wiem, pójść do Kanosy, no to pewnie tej, tej, tej konferencji by nie organizował. Wynika z tego, że skoro konferencja, no to <clears throat> Jarosław Kaczyński ma się czego obawiać. I jego partia. Tutaj według tego, co mówi, mówi otoczenie Jarosława Kaczyńskiego, to Jurgiel był przeciwny mianowaniu między innymi Wąsika na kandydata na europosła w Podlaskim. Nie chciał tego. Poza tym sam był rozżalony, bo on jeszcze chciałby zostać w Europarlamencie. To jest, to jest ten problem, że to w zasadzie Kaczyński wywołał u nich, u nich te, tę chęć do niektórych, żeby zrezygnowali. Także to nie, to nie jest tak, tak prosto. Natomiast jeżeli chodzi o Andruszkiewicza, no to Andruszkiewicza bardziej kojarzą z frakcją Morawieckiego, ale Sasin oskarżył Jurgiela, że to Jurgiel spowodował, że tych dwóch, dwóch, dwójka tych, tych członków PiSu odeszła, odeszła w Podlaskim i że, że utraciło Podla-, PiS utraciło Podlasie. Teraz jest jeszcze jeden problem, bo to zobaczcie Państwo, to jednak e, wygląda na to, że PiS nie pójdzie do wyborów prezydenckich, które są dla niego niezwykle ważne, e, skonsolidowany. Dowiadujemy się, że pani Dorota Gawryluk została prezesem Stowarzyszenia Lepsza Polska. I to jest, to cytuję za Wirtualną Polską. To nowa nazwa organizacji powołanej przez twórcę Polsatu, która teraz poszerza cele między innymi o budowanie społeczeństwa obywatelskiego. Nasze źródła twierdzą, że to zbliżający, że to ruch zbliżający Gawryluk dostarczył w wyborach prezydenckich. Tak, bo ona takim ruchem buduje sobie te struktury terenowe. I skoro Andrzej, prezydent Duda ma poprzeć Dorotę Gawryluk, no to nie wydaje mi się, żeby ta kandydatura była uzgodniona z Jarosławem Kaczyńskim. Jarosław Kaczyński ma zupełnie innych kandydatów, tak jak na początku był to jeszcze pan Margielski, teraz jest znowu pan Bocheński. No, Tu dla PiSu jest to bardzo poważny problem. Tak jak Państwu mówiliśmy, że po wyborach do, Europar- do Europarlamentu Kaczyński będzie atakowany. Niezależnie od wyniku, właśnie tacy ludzie jak Jurgiel, no to jest ta stara gwardia, najbliższe otoczenie, widzi, że Kaczyński, no PiS wciąga pod wodę, zatapia PiS. I zaczynają to widzieć i zaczynają, na razie wynikało z tego, tak jak to robił to Jurgiel, zaczynają mieć swoją politykę. Rzeczywiście to, że dogadują się różne grupy, różne, różne, różne stronnictwa, które są po wyborach samorządowych, to, to jest problem i, i Koalicji Obywatelskiej, bo też te koalicje się nawiązują, takie, które miałoby się nie nawiązywać, ale i problem PiSu, ale PiS na tym traci najbardziej. Tutaj ci ludzie, mając do dyspozycji olbrzymie środki, trzeba przyznać, że te środki, no to jednak Tusk dowiódł, dotrzymał słowa i dowiódł Donald Tusk, to ci ludzie chcą funkcjonować bez, bez tych, tych e, wojen, w szczególności narzuconych przez Kaczyńskiego. Także jest to mniej, dużo mniej groźne dla Koalicji Obywatelskiej czy dla koalicji piętnastego października niż dla PiSu. Dla PiSu jest to niezwykle groźne, tym bardziej, no, że teraz no, Komisja do spraw rosyjskich wpływów, zobaczycie Państwo, to będzie niezwykle ważne wydarzenie. I Donald Tusk powiedział, że ona będzie działała dwa miesiące. Będą ludzie, którzy są specjalistami, fachowcami. Tam już jest sporo materiałów, których nie wolno było dawniej ujawniać. I ta komisja jest po to, żebyśmy my, jako społeczeństwo, mogli się dowiedzieć, co tam jest, bo służby specjalne, gdyby, gdyby miały robić to tylko służby specjalne, społeczeństwo nie dowiedziałoby się niczego. Natomiast komisja ma e, za zadanie, bo ja spodziewam się, że te materiały są i nawet te, o których my żeśmy mówili i, i, i inne, już te szczegółowe mm, informacje. Ta komisja teraz ma tylko wyselekcjonować, co pokazać, co nie będzie z taką olbrzymią szkodą dla bezpieczeństwa Polski. I, i, i tutaj olbrzymi problem Kaczyńskiego. To jest olbrzymi problem dla Kaczyńskiego i dla jego ludzi. Także stąd też te próby odseparowania się od niego. No bo jest część ludzi, którzy nie są uwikłani w rosyjskie wpływy.
Tomku, ale ja tu, ja tu widzę, ja, ale ja tu widzę, tu akurat w tej konkretnym, w tym konkretnym wypadku mamy po prostu walkę o... Mm,
Oni chcą Wąsika, tam nie chcieli Wąsika, wściekli się.
tak, znaczy to jest raz, że Wąsika, <clears throat> dwa, że Na trzecim miejscu jest Andruszkiewicz, który moim zdaniem ma dużo większe szanse niż Wąsik. I Jarosław Kaczyński, widząc, że Jurgiel używa swojej, swoich wpływów na tym terenie, krótko mówiąc, to jest kara za to, że Wąsik może się nie znaleźć w Europarlamencie. Ja mam wrażenie, że to jest taka skarga, z którą przybiegł Wąsik. Karski i to są ludzie, którzy są jakoś tam przywiązani do swoich wyborów. Wąsik jest tam spadochroniarzem, jest facetem, mówmy się, który poza tym, że opowiada, jak to on walczył z korupcją, jest łatwy do wyśmiania. Zresztą jak znam Adama Andruszkiewicza i jego sposoby działania w internecie, to pewnie nastąpi tam anonimowa akcja Czarna Ręka rozpowszechniania zdjęć z facetami, na których tam na kanapie się namiętnie całuje Maciej Wąsik, bo to w Podlaskim to takie rzeczy bardzo pomagają.
Jak znam Wąsika, to będzie bitwa o Andruszkiewicza sprawy dotyczące zbierania podpisów.
Tak, on tam coś może, coś tam, ale to wiesz, tylko że to nie ma, ale to nie ma, ale ta sprawa Andruszkiewicza z podpisami nie ma kompletnie wpływu na wybór, który podejmą.
Tak, tak. Będzie, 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 będzie. Tak. Tak.
Mają po jednej stronie będą mieli i w każdym razie tu jest ewidentnie, że Jarosław Kaczyński zaraz się obawia się, że Wąsik, mimo tego, że ma pierwszy numer na liście, że krótko mówiąc zostanie z niczym i będzie miał z tym Wąsikiem problem, bo po pierwsze Wąsik bez immunitetu to jest taka galareta trzęsąca się, że rany wjadą mi na chatę zaraz, no bo wjadą mu. No i to jest tak, że jak ma ten immunitet, to przynajmniej wie, że zanim mu wjadą, to będą musieli zrobić wniosek o uchylenie immunitetu, bo uwaga, on już ma zarzuty karne. Te zarzuty karne dotyczą przywłaszczenia funkcji, zdaje się. Chodzi o głosowanie w Sejmie już po wyroku, w którym, który ich pozbawił mandatów poselskich. Generalnie ten wyrok to nie tyle pozbawia mandatów poselskich, co jest po prostu wpisane, jest poprawka do konstytucji, że osoba skazana za przestępstwo umyślne nie może być tam. Tam jest jakiś, tam jest dokładnie, to trzeba obejrzeć jaki tego, więc tam jest na, na pozbawienie wolności czy coś takiego. I
Nie za przestępstwo umyślne, po prostu za przestępstwo umyślne.
nie, nie, za przestępstwo umyślne i, i pozbawienie wolności zaś tam jest, bo to jest, to nie chodzi o grzywny, więc wiesz, więc tutaj Tu chodzi po prostu tylko i wyłącznie o te takie surowsze wyniki, wyroki. I oni z mocy prawa w momencie, kiedy ten sąd drugiej instancji utrzymał wyrok, tam go lekko korygując z trzech lat pozbawienia wolności do dwóch, to był moment, w którym oni stracili te mandaty. Oni potem poszli, dwa razy zagłosowali, raz na komisji, raz na forum plenarnym. To też jest taka automatyczna sprawa. Natomiast umówmy się, że Wąsika najbardziej smucą te, te, te historie z, związane ze służbami, że ktoś go wezwie, ktoś zacznie mu zadawać pytania.
Pegasus, ta komisja, komisja powołana właśnie w tej chwili.
Tak, więc on po prostu bardzo potrzebuje immunitetu, to jest raz, bo ten immunitet spowalnia działania wymiaru sprawiedliwości. Po drugie, Wąsik jest taką, to jest taki fighter, który, któremu się wydaje, że on jest fighterem do momentu, w którym on jest poza zasięgiem. To znaczy on się świetnie bije wtedy, kiedy nasyła na nas C B A, kiedy, nas, kiedy rozkoszuje się tym, że sobie słucha naszych rozmów, że jemu się wydaje, że my tam nie wiemy i że on po prostu weźmie tutaj, tak zrobi taką operacyjkę, że tutaj wytnie rozmowę, wrzuci do troli internetowych. To jest taki, to jest wyjątkowy tchórz przede wszystkim taki, to było zresztą widać, jak on się reaguje, jak on się pieni, kiedy go tam zadał mu pytanie Radosław Sikorski. Bo Maciej Wąsik taki, taka, ta, ta, taki, taka, taka typowa galareta. I jego, ja, ja, ja stawiam tezę, że jest bardzo poważna e, szansa, że Wąsik po prostu nie wejdzie do parlamentu, że ta bitwa...
Ale wiesz, czym to się wiąże od razu? Tak. To się wiąże od razu z tym, że y, wszyscy widzą, że Kaczyńskiego mianowanie ludzi w, w ewentualnych wyborach, czy to, to, to nie ma, nie ma znaczenia już, bo to ostatnia, os, ostatnia wiesz, taka, taka rzeczywiście y, część władzy Kaczyńskiego się kończy. No i co z tego, że Kaczyński mianuje, jak, jak, ludzie, jak ludzie nie wybiorą. Prawda? To dla Kaczyńskiego to jest, to jest porażka. Dawniej mógł szachować tymi listami do ostatniej chwili, kogo weźmie, kogo jednak nie, jak to wyjdzie. A tutaj ci ludzie, którzy już będą pracowali, bo cały czas już będą pracowali na kolejne, cho- chociażby wybory parlamentarne, czy tutaj na, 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 na działanie, na, na działanie, żeby się umocnić w, w partii, no to będą uważali, że w zasadzie nie tylko Kaczyński, ale sama, sama już yy, ośmieszona, e, całkowicie, całkowicie zgrana nazwa i brand PiSu się nie nadaje, bo oni już mu dawniej mówili. A dla Kaczyńskiego to jest, wiesz, jego ukochana firma PiS. I, i Kaczyński w ten sposób zostanie odsunięty na boczny tor. Bo on już im nic nie może dać. Nawet, zobaczcie Państwo, jak to się wszystko składa, Kaczyński ogłosił to, że oni wszyscy muszą sobie finansować, finansować tą kampanię do Europarlamentu. Ja mówiłem Państwu w poprzednim materiale o tych stawkach. No przecież zrozumcie Państwo, w PiSie krążyły takie mity, że tym ludziom, którym Kaczyński, a ich było mnóstwo, umożliwił funkcjonowanie na takich ważnych stanowiskach, to ci ludzie de facto zarabiają też dla partii i podzielą się. I tutaj, gdyby były jakieś, jakieś trudne czasy, to oni będą mieli jak funkcjonować. No oni nie chcą, żeby Kaczyński miał do końca życia jak funkcjonować. Oni wszyscy by chcieli mieć jak funkcjonować. A tutaj się okazuje, że Kaczyński mówi, słuchajcie, ale ja na was naciskałem i mówiłem wam, że musicie iść do Europarlamentu, nawet jeżeli nie ma, kandydować, nawet jeżeli nie macie szansy żadnej, ale wy musicie pokazywać, że jesteśmy silną drużyną. Ale za to zapłaćcie jeszcze. Bywa, no, no muszą, muszą wyjąć jakieś, jakieś pieniądze. No i w, w, w sytuacji, zrozumcie, kiedy do niej perspektyw znowu, że w szybkim czasie sobie to odrobią w, znowu po powrocie do władzy, no to nikt już tak się bardzo nie kwapi, żeby to robić więcej. No, ktoś, kto mu wyciąga pieniądze z kieszeni, jest jego wrogiem. Oni chcą jakiś nowy projekt polityczny, chcą mieć możliwość koalicyjną. Gdyby mieli jakąś możliwość koalicyjną, no to wtedy jest szansa, że wcześniej niż za te cztery lata, znaczy nie całe cztery lata, e, gdzieś się załapią, prawda, bo uważają, no patrzą tak rzeczywiście z takim ciepłym okiem na Hołownię, bo tutaj Hołownia mówi, że żeby, żeby nie było tej polaryzacji, no to czytaj, że, że musimy się skonsolidować, no to, no to jak chce się konsolidować, no to może da im też to możliwość funkcjonowania i zarabiania pieniędzy, pieniędzy, bo oni tylko umieją zarabiać, szanowni państwo, te nasze, państwowe, <laughs> te z budżetówki, bo to im najlepiej idzie. Zresztą polecam Państwu jeszcze raz książkę e, pani Izabeli Pek, ona tam świetnie opisała, w jaki sposób PiS się rzucił na władzę, jak się rzucił na władzę.
No właśnie, szanowni Państwo, tam jest pod materiałem.
Świetnie, naprawdę, poczytajcie to.
Szanowni Państwo, książka Izabeli Pek, wydana przez nas, przez Instytut Zarządzania e, Informacją, e, jest do nabycia w przedsprzedaży. E, Będzie wysyłana po dwudziestym siódmego maja. Link jest pod materiałem. A ja, drodzy Państwo, zapraszam na kanał Jan Piński o historii. Mamy tam siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt subskrybentów. Potrzebujemy jeszcze kilka tysięcy. No na początek oczywiście, bo tak naprawdę to potrzebujemy tam tak samo jak wszędzie, jak najwięcej.
Nie zawiedziecie się Państwo, będzie tylko o historii już tutaj.
Tak, już tylko będzie o historii. Ja polecam historię Ekspert, która jest w dobrych kioskach, w dobrych empikach, także na stronie capital book kropka com kropka p l. I drodzy Państwo, tutaj Rosja na kolanach.
dziesięć dni po ataku Niemiec na Związek Sowiecki Stalin błagał Hitlera o pokój. Gotów był oddać Polskę, Ukrainę, Białoruś, kraje bałtyckie, a także, uwaga, zapisać Związek Sowiecki do Holokaustu. Ale Stalin, ale Hitler nie chciał ze Stalinem rozmawiać. W tym numerze jeszcze mój artykuł o generale Okulickim, o człowieku, który zdradził Polskę, zdradził nas, idąc na współpracę z Sowietami. On po prostu uważał, że Polska musi się ułożyć z Sowietami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym on został zastrzelony po procesie szesnastu, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pojawił się na spotkaniu z generałem Sierowem wraz z piętnastoma przywódcami Polski podziemnej. Rzekomo został zdradzony, faktycznie po prostu złamał rozkaz, z, tak samo jak wcześniej robiąc powstanie, złamał rozkaz z Londynu. On liczył na nagrodę za powstanie, za wszystkie prowokacje, za jakieś tam usługi, a Sowieci po prostu go odpalili, wychodząc z założenia, że mają swoich lepszych zdrajców. Tomku.
Panie Jarosławie, panno Jaryco, po siedemnastej trzydzieści. Tak jak panu mówiłem o, tej, o tych tematach związanych z ochroną, pan w tej chwili szuka, skąd wyciekają informacje od pana. Panie Jarosławie, bardzo dobry trop. Rzeczywiście wie pan, że to jest dosyć słabe, słabe ogniwo. Szczególnie rekrutacja tych ludzi. Pan już troszeczkę tych ludzi zmienia tę, tę rekrutację. Będzie pan miał teraz trochę więcej tych obostrzeń związanych z ochroną, ale wpadł pan na piękny pomysł, na, bo będzie pan mógł być bardziej izolowany, bo pan już doskwiera, doskwiera to e, kontaktowanie się z ludźmi, to, że musi pan im tłumaczyć, bo jest coraz więcej telefonów, musi pan e, udawać, że pan im pomoże na przyszłość. To, to jest poważny problem dla pana. A teraz w związku z tym zagrożeniem znowu błoga cisza, błogi spokój, sam tylko w zaciszu Nowogrodzkiej. Pan nawet obiad lubi jeść, jeść sam, także będzie pan to miał załatwione. Wydaje mi się, że jeżeli coś się zmieni, to będzie pan miał możliwość przebywania dużo samemu, bo tak zwane ochronki, no to z reguły ludzie są sami. To tak wygląda. No, no, chyba że jakaś jeszcze jedna osoba zaufana, która będzie pana pilnowała, taki agent celny, wie pan jak to wygląda, to pan się przyzwyczai. Pewnie będzie nauczony, żeby panu jakieś tam hołdy y, przed panem tutaj, tutaj y, pokazywał, czy, czy panu, panu jakoś tutaj podbijał bębenka, żeby pan tylko mówił, żeby pan tylko mówił. Także niech pan się nie boi. Nawet w więzieniu będzie pan miał takich ludzi, którzy będą pana wbijali w poczucie, że pan jest niezwykle istotny. Także nie będzie tak źle, panie Jarosławie, niech pan się nie przejmuje. Będzie okej. Natomiast pan i tak z ludźmi nie chce funkcjonować. Do więzienia, panie Jarosławie. Do więzienia.
Do więzienia. A Państwu do widzenia.